Ho, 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 już jestem, widzowie. E, coś mi się powaliło i nagrywałem do wyłączonego mikrofonu. E, ogólnie jesteśmy w kolejnym odcinku na Szpakowie. Dzisiaj sobie owijemy lucernę. E, to, co w tamtym odcinku prasowaliśmy w sumie. Mm. Nie będę robił chyba jakiegoś długiego odcinka z owijaniem, bo to wiecie, owijanie to nie jest nic specjalnego. Mm, nie jest taka specjalna praca, no chociaż niektórzy lubią. O, właśnie mi się screen zrobił i mi grę zminimalizowało. Yy, ale po prostu chcę zrobić, mieć odcinek z owijania nagrany. W sumie to jest moje pierwsze owijanie w dwudziestej piątce czegokolwiek tutaj. No ale ładnie sobie, ładnie sobie owija ta owijareczka, wam powiem. Ogólnie owijarka jest Euromilka pod John Deere'kiem. Nawet to przy nim wygląda, chociaż mogłaby jeździć nawet i C Z-owy. Ale już stwierdziłem, że jak John Deere'em się zajmowałem tutaj przy prasowaniu tej lucerny, to i John Deere'em sobie owiniemy. Tam znowu jakiś dzik chodzi. No i zobaczymy. Nie wiem, jak te odcinki poprzednie wam się spodobały, bo w sumie nagrywam wszystko na zapas. Bo chcę mieć taki tydzień zaplanowany z filmami. Ten odcinek dostaniecie w poniedziałek. A następny jakoś chyba będzie w czwartek. O ile mi głosy nie mylą. Yy, możecie też mi napisać w komentarzu, jak wam się podoba forma Euro Truck Simulator dwa nagrywania, że jest bez głosu. Tylko dźwięk ciężarówki, no i w sumie, w sumie czysta trasa, no nie, i oglądacie dla relaksu. Że tamten odcinek to nie był taki dla relaksu, bo tam się porozbijaliśmy o barierki i nie tylko o barierki w sumie. Odcinek, odcinek z kolizjami był. Kurczę, muszę jakieś tabelki później poukładać tutaj. To, to jest największy problem. Jak to zrobić? Nie mamy ładowarki, ale coś się wypożyczy. Nie mamy tura też. Yy, a właśnie chyba następnym nowym nabytkiem tutaj to będzie ładowarka. No tego John Deere'a bym nie chciał sprzedawać, ale no wiem, że kiedyś przyjdzie jego kres.
Szybciej chyba będzie wymiana Zetora. Ale w sumie Zetorek mi się wydaje, że to jest taki dożywotek u mnie, bo pod krowa, pod krowami się dobrze nim coś tam robi ze ścielarką i tego. Coś tam się pościeli zawsze. Jezu. Ach, te belki nawalone tych belek będzie, nawet jak się postaramy je zwozić w jedno miejsce, to zawsze będzie mniej do układania. No w sumie nie, nie będzie mniej do układania. Chociaż może i zwiozę te belki, zobaczymy. Ale to chyba nie dzisiaj już. Zobaczymy, ile nam to owijanie zajmie, bo w sumie przyczepę mam pod y, wożenie belek. Z, z autoloadem oczywiście. Bo nie mam, nie mamy tego, to autoloada trzeba używać. No ale lucerna będzie ładnie owinięta, będzie siano kiszonka z lucerny. Z tych belek to no myślę, że na jakieś dwa trzy sezony powinno wystarczyć dla moich krówek. Bo jakoś ich za dużo nie mam. No tam widzę, jakiś omijek został niespracowany, ale to nie patrzmy na szczegóły. Szkoda, że ta owijarka sama nie wyładowywuje tych bel. No ale no co, no zawsze można się pobawić przynajmniej. Popychacz belkowy. <laughs> No ale powiem wam, że to jest owijarka z modów Euromilk od Bartsona. No i ładnie sobie radzi. Fajne dźwięki tej folii drącej są w dwudziestej piątce, widzę. Zaraz zobaczymy, czy to się kręci, bo ja tak pierwszy raz w sumie owijam cokolwiek w farmingu dwudziestym piątce. Nie robiłem tak żadnych sianokosów. E, to wszystko animowane jest. Ale czekajcie. Muszę się tak przybliżyć. Nie wiem, czy tam nie ma jakiejś w ogóle przerwy przy tej folii, ale no to już nie zwracajmy uwagi na szczegóły. Jeju, ile tych belek wyszło. No to w szoku jestem.
I zrobimy dzisiaj taki, myślę, piętnaście minut odcinka. No bo to też tak w sumie nic specjalnego się nie dzieje, tylko owijamy belki. No. <laughs> Sprawdzamy, co jest w beli. A jestem ciekawy, czy to belkę można rozciąć już teraz, czy ona się dopiero fermentuje. Nie. A może? Może by było spróbować rozciąć, ale nie będę próbował. Budżet konta bezmienny, czternaście tysięcy, czekamy na żniwa. Ogólnie jak będę miał jakieś ciekawe akcje na Szpakowie, to będę to starał się nagrywać. Także nie mówię, że te odcinki będę jakoś regularnie. Po prostu jak będę coś ciekawego robił, bo już stwierdzam, że któryś raz z rzędu pokazywać coś, to nie ma co. W sensie sianokosy, ale jeszcze chcę nagrać koszenie trawy, bo też tak mało się tym zajmowałem, jeżeli chodzi o tą część farminga. Ja jakoś wam powiem, w starszych farmingach typu trzynastka, siedemnastka to te sianokosy się lubiało robić. W sumie w dziewiętnastce dużo sianokosów robiłem, a w dwudziestej dwójce to tak jakoś zapomniałem o tych czynnościach. W dwudziestej dwójce to tak, tak bardziej uprawa roślinna już szła. No i pięknie to już się owinęło. Nie wiem, czy jechać po te belki, czy po następne, ale chyba jedziemy po kolei. Ja bym pojechał w tamten klin, zobaczył, jak to będzie szło. Mm, wiecie co, przetepam się, prze-, przepnę sobie siódemkę na V siedem siedem dziesięć pod y, przyczepę na belę. Ona się tu mieściła się, tu mieściła się, tu dobrze. Tu mamy staga na belki, tylko nie patrzcie, że on krzywo stoi, bo to było na szybko budowane. Żeby w ogóle postawić coś, żeby te belki układać. No i tak postawiłem go pod dupy strony. Hmm, chwila, moment. O, widzicie już i kombajn, jaki tam stoi w tle, przyczepy moje, widzicie, no przyczepy to już w sumie widzieliście na poprzednich odcinkach. No, pojedziemy, zobaczymy, czy da się to pozbierać tym. Jak powiem wam, że układać na polu chciałem wpierw, ale no to... Niby to niektórzy układają i składują na polach, ale to za ładnie nie wygląda. Ojej, ja już widzę, ile tych belek jest. No, to jednak sporo tego wyszło.
Okej. O! Działa zbieranie. E, to fajnie, to można będzie postawić kolejnego staga na belki gdzieś. I to siano kiszonkę rozładować. Ja nie mam pomysłu, gdzie go postawię, ale domyślam się chyba. Ojejku, czekajcie tak. Żeby to nie lewitowało. Ej, dobra, no to może sobie pozbieramy trochę tego. To, co jest owinięte, zbierzmy sobie. No. E, czyli fajnie wydziała też na owiniętych belkach to. Myślałem, że będzie problem jakiś, ale jednak nie ma. Dobra, to sobie przerzucę tak. E, to można owijać beleczki, to, to dobrze. Działa, auto, działa autoloadzik, to można owijać śmiało. E, to już pół przyczepy w sumie wyszło. O, z tego co jest, dobra. Zostawimy sobie to tak. Chociaż ładnie wygląda, że tak powiem, to rżysko. Znaczy, no ścięta lucerna ładnie wygląda w dwudziestce piątce. No jak ktoś powie, że to nie jest ściernisko, tylko trawa, no wiemy o tym, że to jest podłoże takie, ale no ładnie to wygląda po wykoszeniu. W sumie nawet ścięta trawa na, w Szpakowie wygląda ładnie. Riot ładne tekstury tu ponakładał. I tak mówię, to pole chcę, chciałbym zostawić, żeby tu była lucerna, no bo taki... W sumie nawet pasuje tutaj, żeby była lucerna, wam powiem. Nie wiem czego, ale tak mi się wydaje, że to nawet pasuje to. Bo teraz sobie owiniemy ten gmach. Mhm. Okej, dobra, mamy to z głowy. Też jeszcze tam nic nie porobiłem na tej łące, nie pozwoziłem tej trawy do końca, ale może dzisiaj sobie poza wizjami pogram. Chciałbym i wapno tu posiać, i później i tamtą łąkę wykosić, ale no to skoszenie tamtej łąki będzie, się, będzie na wizji raczej. I też nie mówię, że wszystkie odcinki ze Szpakowa będą z głosem, bo tak jakoś powiem wam, że raz mi się chce gadać, raz mi się nie chce gadać i po prostu chcę, żeby materiały były, ale nie muszą być z moim głosem, no chyba, że mają być, no chyba, że mają być z głosem, no to piszcie komentarze, czy chcecie filmy z głosem bardziej, czy be-, bez gadania, tylko pokazywać samoczynność, co się robi w grze i tyle.
No ten w sumie filmik, miałem mikrofon wyłączony, bo poprzednio nagrywałem bez głosu, no i później się połapałem, że na Szpakowie to miały, miały być odcinki z gadaniem, ale po prostu no, zapomniałem o tym, zapomniałem włączyć mikrofonu. I też zauważyłem, że na filmach mnie słabiej trochę słychać, ale tak nie krzyczę mocno do mikrofonu. Nie mówię głośno. Nie wiem, wiem też, czy gra nie jest za głośno, no czy nie jest za... Znaczy gra jest chyba ciut za głośno, ale nie zmieniam tego, myślę, że jakoś... No w słuchawkach powiem wam, że to głośność mam idealnie ustawiono, nie jest mi za głośno, ale w słuchawkach nie słyszę tego, co w mikrofonie. Ale tutaj widzę, że teraz mikrofon lepiej działa niż sama gra. No to jest dobrze. Dobra, owiniemy sobie jeszcze te trzy belki. I myślę, że będziemy kończyć, bo mówię, nie chcę robić takiego długiego monologu z y, nudnej pracy. W sumie niektórzy jak lubią sianokosy, no nie wiem, wycofali sianokosów, to lubią owijać tych, te belki. Ja pamiętam, jak w siedemnastce na pewnej mapie tyle belek owinąłem, że o, i później to składowałem. A to tak dużo nie będzie, ale coś zawsze się nazbiera. Tu jakiś omijak. Czego ja tego nie sprasowałem? Zapomniałem chyba o tym. O nie, to jeszcze tyle tych belek jest. No nic, ja sobie to poowijam. Myślę, że nie będę przedłużał tego odcinka. Jak wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba. Ja wam dziękuję za oglądanie takiego odcineczka z owijania. No i co, do następnego, trzymajcie się, cześć.